Siema, z tej strony Dimoloso. Przedstawię dzisiejszy sklep znowu. No i lecimy do sklepiku. Nie zapomnij subika, łapeczki, dzwoneczka, komentarza. I zbliżamy się do tysiąca subskrypcji. No i lecimy z tematem. W dzisiejszym sklepie znajduje się taki skinek z sezonu siódmego za dwa tysiące. Tutaj ma mamy malowanko za pięćset z sezonu ósmego. Tu mamy za osiemset. Złe oko. Tu mamy skinka już Malkore za tysiąc pięćset. Kiedy on był? Sezon siódmy. Paczucha za osiemset. Do tego stylówka. Do tego mamy pudełka. No znowu, o ja. No spoko. Mamy lotnię za osiemset. I malowanko za trzysta. Tu mamy zestawik. Sezon piąty. Pojedyncze skinki, zbieraki i lotnia. Dziesiątka za osiemset. Z sezonu szóstego. Małpka. Sezon pierwszy plus plecaczek tysiąc dwieście. Malowanko za pięćset. I mamy emotkę, nie? Spoko. Spoko emotka. O, mamy za dwieście. I tu mamy taką.
Spoko emotka, można kupić. Zimnica za osiemset, sezon pierwszy. No i tu mamy po osiemset troszkę skinków. Ktoś jak nie ma za dużo fałdolcy, no to polecam. Fajne ubrania. Typowo na wojnę. Nice. Tu jak ktoś nie kupił, no to może kupić sobie. tysiąc siedemset. I malowanko. Już nie będzie trzeba opisywać tego cały czas. Już każdy widział. Na dwa tysiące. Zamieć. Tutaj mamy za osiemset. Lotnia. Strażnik Świąt. Komando Gwiazdka. Taki zbierak. I lotnia. Tu mamy te po osiemset. Dużo stylówki jest. Można sobie kupić. Jak najbardziej polecam. Na przyszłe święta będzie na przykład. Jakby było mało tam, to zawsze można coś sobie wybrać. Tutaj zestaw. Tu pojedyncze mamy. Dużo styli jest. Świąteczny wojak. tysiąc pięćset. Malowanko. No, niedługo zmienią już, myślę. Na dniach powinno to zniknąć. Siekierka. Fala la la. Tu mamy też pieseł.
Szyneczka, hydrant, elfka i malowanko do broni za trzysta. To jeszcze jest. No mówię, to niedługo zniknie wszystko. Ktoś jeszcze zainteresowany to w tym tygodniu. No chyba, że w przyszłym jeszcze zostanie. Karatecy, emotki, plecaki, zbieraki. tysiąc pięćset. Pojedyncze mamy skinki. To nie wiem, czy to zginie tak szybko. Świąteczne na pewno. No i takie pakietki zostały. Legendy Czarnego Lodu, Polarne Mrozy, Mroczne Odbicia, Mroźne Legendy. Przez zimę powinno się to utrzymać jeszcze. Czas pokaże. Technologiczna przyszłość i miętowe legendy. No i nie, za nie zapomnijcie o ekipka Fortnite. No i na tyle by było. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij subika, łapeczki, komentarzu. No i do następnego sklepu. Może dzisiaj zadanka jakieś będą, to też pokażę. Hejka, elo.